Witajcie w środę, dziś chyba ku zaskoczeniu wszystkim. Ja rozpocznę ten filmik, w końcu mąż dał mi dojść do głosu. E, jest piękne słoneczko, jest troszeczkę cieplej, e, przyjechaliśmy wybiegać pieska. No i dzisiaj chcieliśmy Wam trochę opowiedzieć o tym, jakich zmian dokonaliśmy w naszym projekcie od samego początku, z jakich zmian ewentualnie na ten moment jesteśmy zadowoleni, z jakich nie jesteśmy zadowoleni, co jeszcze ewentualnie byśmy dodali, gdybyśmy mogli. Także idę poszukać Marcina i zapraszam do oglądania. Aha, to ja mam co mówić?
No mów, ja będę dopowiadał.
No dobra, to... Czekaj.
No pokaż, jaka zauza jesteś, a do kamery to uśmiechnięta.
Już jestem najmilszym człowiekiem na świecie. Dobrze. E, pierwsza zmiana na zewnątrz, która rzuca się w oczy, e, to jest przesunięcie bramy garażowej. E, ona w projekcie jest na froncie tutaj, gdzie my mamy okno e, fix. E, teraz przełożyliśmy ją sobie na bok. E, w projekcie brama ma cztery i pół metra, my zmieniliśmy na pięć metrów i w projekcie okienka tutaj są z boku takie dwa mniejsze, my zrobiliśmy sobie trzymetrowy fix. Od razu jeszcze wspomnę, bo jest dużo komentarzy, tutaj może są nowe osoby. Budujemy projekt Endo dwa, kupiony na stronie Extra Dom, po małych zmianach, o których właśnie teraz Wam opowiadamy. I projekt ma około sto pięćdziesiąt metrów razem z garażem dwustanowiskowym.
Jak chcecie zobaczyć, ile pieniążków wyszło nas do tego stanu, znaczy do stanu tego nie, do stanu surowego otwartego, to w opisie macie też link, także śmiało.
Dobra, idziemy dalej. Drugą istotną zmianą, o której już Marcin wcześniej opowiadał, to jest, chcieliśmy, aby wszystkie nadproża były na tej samej linii, na tej samej wysokości, dlatego też musieliśmy powiększyć sobie drzwi wejściowe ze standard-
No i bramę w sumie też, nie? Brama też jest wyższa. Bo brama ma pięć na dwieście trzydzieści siedem.
i drzwi ze standardowych dwieście dziesięć są powiększone do dwustu trzydziestu pięciu centymetrów. Również w projekcie była szerokość dziewięćdziesiąt centymetrów, czyli taki standard. My sobie zrobiliśmy doświetle trzydziestkę, czterdziestkę, czyli razem daje nam to sto trzydzieści centymetrów.
Idźmy dalej.
Fikser pierwszy, proszę bardzo, proszę pana. Ja myślę, że te drzwi później będą fajnie wyglądały, że są takie wyższe, bo my tutaj planujemy sobie zrobić takie przeszklone drzwi i one też będą dosyć wysokie, więc myślę, że to będzie fajnie ze sobą współgrało, jeżeli tu będą wyższe drzwi i tu też będzie.
No tak, bo w projekcie tutaj też były, były węższe drzwi, a tutaj mamy chyba otwór sto dziesięć czy sto dwadzieścia. Wiecie, nie mówimy wam o takich małych przesunięciach, jak gdzieś tam e, przesunęliśmy kawałeczek ściany tutaj, czy tutaj, czy tutaj, żeby były jakieś tam wejścia, tylko takie, e, takie główne rzeczy.
W salonie, w salonie też jedną z najistotniejszych zmian było powiększenie okien. O oknach już Wam dużo opowiadaliśmy. Możecie sobie w projekcie zobaczyć, jakie...
Tak, bo w projekcie tamto okno było takie malutkie, nawet nie wiem, ile ono, ono miało. No a teraz mamy czterometrowy otwór. Tutaj te okna są takie same, jak były, były w projekcie. No ale główna zmiana w, W naszym...
No tak, zapomniałam. To wysoki sufit.
Najważniejsza rzecz, którą...
Najważniejsza. Ale tak jakoś, że zawsze chciałam i myślałam, że tak już to jest.
No, nieźle.
Powiększy, podwyższyliśmy sobie sufit.
No i też zmieniliśmy e, tradycyjną więźbę na, e, na wiązary. E, zmieniliśmy sobie na wiązary, bo gdybyśmy tego nie zrobili, to już też wspominaliśmy, mielibyśmy różnego rodzaju podciągi yy, i słupy, które uniemożliwiłyby nam zrobienie takiego wysokiego sufitu tutaj w salonie. Stąd taka, a nie inna decyzja.
Jeżeli jeszcze chodzi o salon, to tutaj mamy taką ściankę, na której były wstępnie w projekcie drzwi do spiżarni, ponieważ tutaj za tą ścianą jest spiżarnia. My sobie te drzwi przenieśliśmy do kuchni. I teraz mamy drzwi do spiżarni w kuchni, bezpośrednio wejście.
One będą zabudowane, co nie?
Też będą zabudowane. Też ostatnio sobie tak myśleliśmy, że a może byśmy wywalili całkowicie tą ścianę i byśmy sobie powiększyli kuchnię, żeby nie było spiżarni, ale chyba stwierdziliśmy, że chcemy mieć takie miejsce schowane, gdzie tam będą różne produkty, różne rzeczy, będzie... E...
No tak, no bo spoko by było jakby wywalić w ogóle całą tą część, a żeby tu była taka duża wyspa.
No byłaby ogromna, ale chyba
Ale już w sumie za późno było, znaczy nie było za późno, ale już uznaliśmy, że tak będzie póki co lepiej i tyle. No i powiedz o tym swoim, powiedz o tym swoim oknie, że mówisz, że, że chciałabyś, żeby był fix, tak?
i tak zostaje moim ulubionym. <laughs> Moim ulubionym.
No ale to już względy praktyczne to już będzie...
To już, ustali, to już ustaliliśmy, okno w kuchni będzie się otwierać, będzie wspaniałe. Zresztą ostatnio rozmawialiśmy też z Marcinem, że będzie zupełnie inaczej, jak będzie wyżej, jak to okno będzie na poziomie jednak y, mm, pasa, też będzie zupełnie inaczej to okno wyglądało niż teraz, jak jest wszystko niżej, także myślę, że się przekonam do tego.
No i zastanawialiśmy się, a w zasadzie zastanawiałeś się o tym tarasiku, co nie? Że...
No, y, Marcin może się nie uparł, ale bardzo mu zależało na tym, żeby był ten zadaszony chociaż kawałek tarasu, żeby sobie wypić kawę, posiedzieć, jak będzie padał deszcz, jak będzie mniej przyjemna pogoda. No,
I żeby nie wydawać kasy dodatkowej, grubej na jakieś tam zadaszenia, bo to nie kosztuje niestety pięć tysięcy.
zadaszenie. Mhm.
No ale zobaczymy, zobaczymy w praktyce, jak to wyjdzie.
No ja bym chciała trochę większy salon, ale zobaczymy jak.
Też wam
Pewnie on wygra i pewnie miał rację, także niech tak będzie.
przekażemy, nieprawda, przekażemy wam wszystkie nasze odczucia, jak już będziemy e, mieszkać, albo przynajmniej będziemy już w środku remontować.
<laughs>
Dobrze. Co dalej, pani?
Idziemy dalej, dalej. Yy, idźmy korytarzem. Tutaj w projekcie, tak jak jest po lewej, jest mała łazienka. My chcieliśmy sobie, tak jak zaraz opowiemy, zrobić swoją własną indywidualną łazienkę do naszej sypialni. Dlatego też troszeczkę tą łazienkę powiększyliśmy. Jak? Tutaj w projekcie była ścianka, która miała sześćdziesiąt centymetrów, żeby pewnie schować jakąś szafę, zrobić wnękę. My tą ściankę przełożyliśmy po prostu na tą stronę. Tym samym powiększyła nam się łazienka o sześćdziesiąt centymetrów.
Dlatego też wstawimy tutaj i prysznic, i toaletę, i dwie umywalki. Ona będzie taka ogólnodostępna dla nas i dla naszych gości. I tym samym mogliśmy sobie zrobić naszą łazienkę indywidualną.
No właśnie, bo w sumie nasz przedpokój został taki jak był, a tutaj była taka wnęka na szafę od tam, od jednej ściany do drugiej.
A stwierdziliśmy, że nie chcemy, bo by nam to trochę zagraciło i, i bardziej nam zależało na tej...
Znaczy, szaf nigdy za dużo, co nie? Ale mamy w sumie na przedpokoju dużą szafa, duża szafa będzie też w sypialni, no i, i, i u góry będzie graciarnia, także nie będzie problemu. No i mamy spiżarkę, o której nie, której nie, nie usunęliśmy, więc tam też będzie miejsce.
Myślę, że będzie wystarczająco miejsca. Pokoje zostały tak samo. Tutaj troszeczkę okno przesunęliśmy. E, położenie okna. A ogólnie wszystko zostało tak samo. No i w projekcie tutaj są drzwi do drugiej łazienki na tej ścianie. My tą łazienkę sobie przenieśliśmy do naszej komnaty tajemnic. I łazienka jest tutaj. Tutaj mamy wejście z sypialni. Także też ją powiększyliśmy.
No i też ją powiększyliśmy, co nie?
Też zabraliśmy, nie pamiętam, chyba trzydzieści centymetrów z tamtego drugiego pokoju, żeby ją trochę powiększyć, bo stwierdziliśmy, że tamten pokój wystarczająco metrów.
trzydzieści albo czterdzieści centymetrów. Ma i tak dużo metrów, a teraz ma trzynaście po zmianach, więc gitarka.
Więc tak. No i tutaj okno też zrobiliśmy inne, bo zrobiliśmy wąskie do, do ziemi, a w projekcie jest zwykłe takie malutkie okienko.
Takie malutkie. Wiecie, no tutaj nie będziemy wam mówić, jakie są zmiany yy, według projektu, gdzie co ma być, no bo tak naprawdę to możecie sobie ustalić yy, sami.
My chyba nawet nie patrzyliśmy na projekt, tak samo na elektrykę, gdzie są jak zaprojektowane, my wszystko jakoś tak ustaliliśmy sobie sami.
No. Wszystko po swojemu i tak jest w sumie najlepiej, bo zrobicie tak jak, tak jak uważacie, a liczy się to tylko jakie są wymiary.
A wszystko można zrobić od zera, więc to jest taki plus.
No i co pani? Jeszcze jeden pokój?
A, i tutaj też okno powiększyliśmy.
A, faktycznie. Pokażę tak, żeby nie świeciło. To okno miało ile? Też dziewięćdziesiąt?
Tak, tu była chyba zwykła dziewięćdziesiątka, no.
Ale to jeszcze chyba było tak, że tu była dziewięćdziesiątka, tego fiksa nie było, my dodaliśmy, ale jeszcze było jedno okno tutaj.
Tak, tutaj, no.
Było jedno okno w sypialni, które my zlikwidowaliśmy, no bo tutaj będzie duża szafa, a zresztą mamy wielkie okno tutaj od zachodu, południowego zachodu, więc jest wystarczająco. To co? Wszystko ze środka?
Tak, z tego pokoju, tak jak mówiliśmy, już zabraliśmy trzydzieści centymetrów, on jest dosyć duży. To chyba jest
A to pokażemy, jeszcze wejdziemy. Tutaj przesunęliśmy po prostu, wiecie, tą ścianę, cyk. Nie zrobiła nam się tutaj jakaś duża wnęka na wejściu, bo też o tym, o tym myśleliśmy. No i pokój ma, ten pokój ma trzynaście metrów, sypialnia ma tam piętnaście szesnaście i tutaj ten mały pokoik ma jedenaście metrów. To co? Na zewnątrz?
na zewnątrz. A co jeszcze zrobiliśmy na zewnątrz? Innego?
Chyba nic. <laughs>
<laughs> To chyba jest...
<laughs> No dobrze.
Aha, tak, wiem, co zrobiliśmy. Tutaj nie była cała ścianka zabudowana?
A właśnie. Tak, tu była cała ścianka zabudowana, a my sobie zrobiliśmy słup, żeby było przejście. Ktoś pytał w komentarzu, ile tu jest y, miejsca, no nie wiem.
No ja się zmieszczę. <laughs>
Zakładam, że tu jest około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu centymetrów, także bez problemu się wszystko zmieści. No i generalnie jest tak, że też często w tym projekcie Endo dwa robi się tak, ludzie robią, że jeżeli tu jest ścianka, to po prostu całość fundamentów, całą tą ścianę frontową wyciągają jeszcze o te osiemdziesiąt centymetrów, dzięki czemu mają większą kuchnię, spiżarkę, wejście, przedpokój, pomieszczenie gospodarcze. Nie, pomieszczenie gospodarcze zostaje.
A my czemu o tym nie wiedzieliśmy?
Bo się dowiedzieliśmy dopiero później, to raz, a dwa, że tak w sumie wygląda troszeczkę ładniej, co nie?
<laughs>
Bo masz...
No ładnie, ale miejsca troszeczkę więcej jest wtedy.
No ale... No ale to już było po fakcie, także to już po robocie.
Drzewo jeszcze nie zostało ustalone.
Tak, drzewo no nie zostało, ale pewnie zostanie, co?
Także
Chociaż zobaczymy, co pan od przydomowej oczyszczalni powie.
nie wiem.
No i co, jeżeli chodzi jeszcze o takie rzeczy na zewnątrz, to już w zasadzie wszystko. Pokażemy wam, jak to z tyłu jeszcze wygląda. Cały, cały budynek. O, błotko. No i generalnie na, w projekcie jest blacha na rąbek. My mamy blachę modułową, płaską, z tego względu, że nie ma tyle pieniążków, żeby zrobić sobie co? Dachówkę.
Żeby zrobić sobie dachówkę, tak.
Tak jest.
Czy na razie jesteśmy...
O kolorystyce i tak dalej, to tam wiadomo, nie rozmawiajmy. To jest kwestia gustu, czy komuś się coś podoba, czy się nie podoba. Natomiast co? Wyczerpaliśmy temat?
Tak, ale jeszcze może powiemy, czy jesteśmy ze wszystkiego zadowoleni jak na razie, no bo wiadomo, że z takiego praktycznego punktu to nie można na razie za dużo na ten temat powiedzieć, ale
No to tak w sumie pod względem wizualnym możemy tylko mówić.
tak, pod względem wizualnym ja na razie chyba jestem zadowolona.
Tak, ja myślę, że też nic. Na razie nic bym, na razie nic bym nie zmienił. No wiadomo, jakbyśmy mieli troszeczkę więcej pieniędzy, to na pewno byśmy zrobili inny dach i, i znaczy jeden pokój więcej nie, no bo to wiesz, projekt, co nie?
I jeden pokój więcej, a tak poza tym to... <laughs> Aha, tak.
Ale yy, i na pewno te H S T gdzieś tam by wjechało, co nie?
Albo byśmy zrobili tam, gdzie jest miejsce na samochody w garażu, to byśmy tam zrobili duży pokój.
Ale nie, garaż zostaje, dziękuję.
Także to ja tutaj idę na największe kompromisy. Od nas na dzisiaj chyba to tyle. Czy chcesz jeszcze coś powiedzieć?
Nie, dzisiaj nie pokazałem swojego ryła w ogóle.
No to poka- pokaż, bo się ogolił, niech pokaże.
To muszą, nie, muszą, muszą, muszą być zadowoleni teraz, bo pisali wszyscy w komentarzach.
<laughs> Tak, to już na dłuższą chwilę jest koniec mnie.
To macie, macie, macie Zuzię, proszę bardzo, na całym odcinku opowiadającą, więc ja się nie poka- ja się nie, ja się nie pokazuję.
No Marcin lepiej opowiada, dlatego to on się pokazuje częściej. Także co, dziękujemy za dzisiaj. Widzimy się w następnym filmiku. Do zobaczenia.